Dzień dobry, cześć i czołem. Pytacie, skąd się wziąłem? A ja jestem Wesoły Przemek ze szkoły Green Hornet School. A dzisiaj przedstawię Wam różnicę między czasem Past Simple, czyli czasem przeszłym, prostym, dokonanym, a czasem Past Perfect Simple, czyli czasem zaprzeszłym, albo czasem doprzeszłym, jak niektórzy go nazywają. Past Simple. Kiedy używamy? Gdy mamy czynności, które występowały w przeszłości i które nie mają wpływu na teraźniejszość. Przykładowo, I watered plants yesterday, czyli ja podlałem roślinki wczoraj. To się wydarzyło w przeszłości, dokonane, koniec, kropka. Natomiast czas Past Perfect Simple używamy, gdy mamy czynność, która się wydarzyła niejako przed tą czynnością. Czyli zwróćcie uwagę na takie zdanie. I had walked my dog before I watered plants yesterday. Czyli ja wyprowadziłem pieska, ja byłem z pieskiem na spacerze, zanim ja podlałem roślinki wczoraj, prawda? Czyli past simple to jest to podlanie roślinek wczoraj, a co się wydarzyło wcześniej? No ja wyprowadziłem pieska. Dlatego te dwa czasy bardzo często tworzą taką symbiozę, występują razem. Past simple ponadto użyjemy, gdy mamy czynności, które występowały jedna po drugiej, w takim porządku chronologicznym byśmy powiedzieli. Czyli przykładowo, he woke up, got up and ate breakfast, czyli on obudził się, wstał i zjadł śniadanko, prawda? Chronologia. Natomiast Past Perfect Simple użyjemy do czynności, które odbyły się przed pewnymi momentami w przeszłości, czyli na przykład they had seen movie by midnight, czyli oni widzieli film przed północą. Północ jest niejako naszą przeszłością, a co się wydarzyło wcześniej? Oni właśnie oglądali ten film, widzieli ten film. Parę przykładów. She called the police after she had seen an accident, czyli ona zadzwoniła na policję, ale kiedy ona zadzwoniła na policję? Bo to jest przeszłość, prawda? Po tym, jak ona zobaczyła wypadek, czyli ona najpierw zobaczyła ten wypadek, to jest ten past perfect, prawda? Czyli to jest ta zaprzeszłość i co się dokonało później? Ona zadzwoniła na policję. To jest ta nasza przeszłość. I hadn't tidied my room by the time my mom got home. Następne zdanie, następny przykład. Czyli ja nie posprzątałem mojego pokoju, zanim moja mamusia przyszła do domu, prawda? Moja mama przyszła do domu, to jest przeszłość, a co się wydarzyło wcześniej? No ja nie posprzątałem tego swojego pokoju, prawda? To jest nasza zaprzeszłość. I jeszcze jedno może zdanie. When I bought a car, I had had my driving license only for a month. Czyli kiedy ja kupiłem samochód, zawsze fajne wydarzenie, prawda? Pod warunkiem, że jest nowy i sprawny. To co się wydarzyło wcześniej? Ja miałem swoje prawo jazdy tylko przez miesiąc, prawda? Czyli przeszłością jest, ja kupiłem samochód, a za przeszłością, bo to było wcześniej, jest to, że ja miałem swoje prawo jazdy tylko przez miesiąc. Jeżeli byście się chcieli więcej dowiedzieć w tym temacie, zapraszam na naszą stronę, a tam będziecie mieli kursy. Przeróbcie, nauczcie się i widzimy się na następnej lekcji. Trzymajcie się, cześć.